Siema, z tej strony Luzik, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku odpakujemy sobie i zobaczymy, jak sprawuje się mój nowy komputer do gier, streamowania, montowania i robienia grafik. No dobra, to ja tylko przypomnę jeszcze o subskrypcji tam na dole i o łapce w górze. I jeśli wam się spodoba, to możecie jakiś fajny komentarz napisać. A ja już was odstawiam i możemy zaczynać. No dobra, no to to jest właśnie pudełko od mojej obudowy firmy Mars Gaming, Gamers Universe, model M C X Dynamic R G B. Może nie będę wam teraz przedłużał, ja już będę go rozpakowywał, a wy będziecie słyszeć jego specyfikację. No dobra, no to jego specyfikacje to A M D Ryzen pięć dwa tysiące sześćset, płyta główna M S I B czterysta pięćdziesiąt A Pro Max z y, pamięciami D D R cztery osiem gigabajtów od Adaty, dysk S S D pięćset dwanaście giga od Goodrama, obudowa Mars Gaming, model M C X R G B, zasilacz IBox Cube dwa Max siedemset watów. Myślałem, że będzie pięćset, a jednak jest siedemset watów. To w sumie lepiej, bo będzie można rozbudować. Karta graficzna GeForce G T X tysiąc sześćset pięćdziesiąt Super, cztery gigabajty od Palita. No i procesor jest chłodzony normalnym coolerem od A M D, bo nie zależało mi jakoś na dodatkowym coolerze. No i to wszystko, co się znajduje w tym komputerze. Wy oglądajcie dalej, no a ja już nie przeszkadzam. No dobra, no to ja już jestem. Są jeszcze tutaj folijki na komputerze, ale może najpierw. Tu jest siateczka taka na magnesie. Taki filtr jest na magnesie. Tutaj jest przycisk zasilania, może bliżej pokażę.
Przycisk zasilania, przycisk od L E D ów, przycisk, w sumie to nie są przyciski, tylko światełka, port do mikrofonu, port do słuchawek, U S B dwa zero, U S B dwa zero i U S B trzy zero. Tak to wygląda. A teraz satysfakcjonujący moment, czyli ściąganie pierwszej folijki. Teraz będzie takie A S M R. Ok, i tak to wygląda od przodu. Tutaj jest pasek L E D ów, jeśli się nie mylę. I jeszcze tylko teraz od boku, bo tu też jest folijka. Jeszcze sprawdzę, czy dobrze widać. No i kolejne A S M R. Dobra, jeszcze nie. Muszę odkręcić śrubki. Śrubkę. No okej, już jestem. Już można ściągać folijkę i A S M R. No i mamy komputer.
No to co? My się, my się widzimy już, jak go podłączę. No dobra, już jestem, podłączyłem. Nie patrzcie ten, na ten mój cable management. Tutaj mam już wszystko podłączone. O, pięknie, ładnie. I pierwsze wrażenie. Okej. Włączyć się włączył. Tutaj się włącza. Pro Series. No bo taki jest ten. Taki jest. Z tej serii jest. No. O, pięknie. Świeży pulpit. Jak ja dawno tego nie widziałem. No dobra, ale tutaj jeszcze można zmieniać profile L E D ów. Teraz są takie. No teraz są już trochę ładniejsze. Teraz są w drugą stronę, nie wiem, czy zobaczycie, o. Teraz jest zielony, żółty, zielony, żół, limonkowo-czerwony, limonkowo-czerwono-żółto-biały, no takie kolorki, Cał, takie przenikanie i, i nie wiem, czy takiego sobie nie zostawię. Tutaj chyba kolor stały. Tak, tu są kolory stałe. I to jest takie pojedyncze przenikanie kolorów. O, dobra. To sobie zostawię. Ale to zaraz do tego wrócę. To jest takie, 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 takie. I chyba już jest od początku, tak. No dobra, no to ja sobie przelecę do mojego koloru i za chwilkę się widzimy. No dobra, już sobie go uruchomiłem, działa sobie tutaj, słucham sobie pioseneczki, tam mi świecą L E D y, tu mi świecą L E D y i tu, i tu, i tu. Czy jeszcze tylko nie świecą są mi głośniki i podkładka.
No dobra, no to nie będę przedłużał. Jeszcze tylko przypominam o zostawieniu subskrypcji na tym kanale tam na dole, bo pomaga mi się to rozwijać, motywuje mnie to. Oraz zostawieniu łapeczki w górę i komentarza. No dobra, to na razie.